E, Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie na moim e, dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie o, konkretnie o naszych panach i tak naprawdę będziemy sprawdzać, co nasi panowie przed nami ukrywają, czego nam, no właśnie, czego nam nie mówią, jakie mają tajemnice, jakie se, sekrety. No właśnie, to czego Wam nie mówi, kochani, czy czego nam nie mówi, to to, że Wy jesteście dla nich spełnieniem ich marzeń, ich snów, ale on ma też, no właśnie, oni pragną waszej, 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 waszej bliskości, waszej, waszej miłości, ale też waszej obecności, takiej fizycznej, namacalnej w ich, w ich życiu. Oni też mają nadzieję, być może nawet marzą, czy też śnią o tym gdzieś tam w głębi duszy, w głębi serca, że odwzajemnicie tutaj ich miłość, ich uczucia, bo oni kochają Was nie tylko sercem, ale również duszą i mają też nadzieję, że Wy ich pokochacie tak samo jak, jak oni, tak samo mocno, też z głębi serca, z głębi duszy, tak samo jak oni, oni Was kochają. Kochani, ten mężczyzna czuje się bardzo samotny, ale nie dlatego, że jest sam, bo on lubi, yy, yy, lubi przebywać sam, lubi przebywać w swoim towarzystwie, ale jemu tak naprawdę brakuje Was, yy, brakuje tutaj yy, waszej, yy, waszej, yy, waszej yy, yy, miłości, waszej bliskości. Wydaj, wy wydajecie się im bardzo odległe, bardzo odległe, no właśnie, bardzo odległe. Tutaj, a on by chciał, żebyście były blisko. No właśnie, on by chciał, żebyście byli blisko nie tylko y, cieleśnie, tutaj y, namacalnie, fizycznie, ale również y, duchowo i emocjonalnie. On chce tutaj, nawet jak was nie ma gdzieś blisko, bo jesteście daleko, to on chce czuć waszą obecność, chce czuć, że, że, że jesteście blisko, blisko niego. No właśnie, jego uczucia do was są bardzo, są bardzo głębokie i też on je skrywa tutaj bardzo głęboko, można powiedzieć na dnie swojej duszy. Kochani, on wam też nie mówi tego, że wy jesteście jego miłością, miłością bezwarunkowo, tutaj miłością jego życia. No właśnie, jesteście być może miłością, na którą on czekał całe, całe swoje życie. Dla niego jesteście bardzo ważne, ale przede wszystkim dla niego jesteście bardzo niezwykłe, bardzo wyjątkowe. Jemu wydaje się, że jesteście tak niezwykłe, tak, tak, tak wyjątkowe, że to nie moż-, aż to się wydaje być niemożliwe, że ktoś taki jak wy w ogóle istnieje, czy też może ktoś tak y, niezwykły, ktoś tak wyjątkowy jak wy y, może w ogóle istnieć. Y, ja mam wrażenie, że ten, że ten, ten, ten mężczyzna, on doszedł do momentu, w którym on musi tutaj wyznać wam swoje uczucia, tutaj powiedzieć wam, co do was czuje, gdzie nie może dłużej y, ukrywać swoich uczuć do was y, i on to zrobi. On wam powie, co do was czuje. Y, niezależnie od tego, co to jest, czy to jest miłość, czy to jest coś innego, czy to jest na przykład sympatia, przyjaźń, albo nie wiem, lubienie was, też Na pewno ja mam wrażenie, że jeżeli on się zdecyduje i zrobi to i wyzna Wam swoje uczucia, to, to, to otrzyma nagrodę w postaci waszej, no właśnie, tutaj waszej wzajemnej tutaj miłości. Jeżeli tego nie zrobi, to może stracić zarówno was, was jak i waszą miłość. Ja mam wrażenie, że on sobie to uświadomił, że, uświadomił, że on musi to zrobić. On musi wam powiedzieć, co do was czuje. On nie może dłużej tego ukrywać i on to zrobi. Być może wy na to czekacie, żeby on wa- wam powiedział tutaj o swoich, swoich uczuciach do was. On też marzy, żeby rozpocząć z wami jakoś, jakąś drogę tutaj, być może drogę przez życie, tutaj wspólną drogę przez życie, albo w ogóle on chce wyruszyć z wami w jakąś podróż, chce was zabrać w jakąś podróż i to dosłownie. Ja mam wrażenie, że wy tylko, że wy tylko, że wy nie tylko nie wiecie, co on czuje, ale tego nie widzicie, tego nie dostrzegacie, ponieważ on wam tego nie, nie dość, że on wam tego nie mówi, to jeszcze wam tego nie pokazuje, tutaj nie okazuje wam swoich uczuć. No właśnie. Wy tak naprawdę jesteście jego słońcem, jesteście jego pełnią szczęścia, tylko wy o tym, no właśnie, wy o tym nie wiecie. Całkiem możliwe, że on tutaj myśli, chce wam dać pełnię szczęścia, no właśnie, chce was w pełni uszczęśliwić. Tak jak mówiłam, chce was zabrać jakąś podróż, prawdopodobnie też podróż przez życie, tutaj No właśnie, ale on ma też pewne, pewne lęki. No właśnie, pewne lęki tutaj, obawy. Całkiem możliwe, że on boi się Wam powiedzieć, co do Was czuje i dlatego Wam tego nie mówi. Bo być może, bo, bo być może obawia się waszej reakcji. Być może boi się, że go odrzucicie. Tutaj, no właśnie, ale w końcu, ale mimo to on wysłał do Was, no właśnie, mimo to on wysłał do Was jakąś wiadomość, jakąś, jakąś, jakąś informację, być może jakiś list miłosny, w których tutaj wyrazi, czy też wyraża swoje uczucia do Was. No właśnie, Was połączy miłość, Was połączy jakiś romans, Wy tutaj podzielicie się swoją, podzielicie się wzajemnie swoimi uczuciami, mm, swoją miłością. Tutaj e, sytuacja między Wami zostanie osta- ostatecznie rozstrzygnięta. Tutaj coś zostanie ostatecznie rozstrzygnięte. Być może on ostatecznie i definitywnie podejmie decyzję i w końcu zdecyduje się tutaj e, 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 powiedzieć Wam o swoich uczuciach. Ta decyzja niewątpliwie odmieni całe jego życie, również wasze życie, ale tutaj pojawią się przeszkody zewnętrzne, z którymi oboje tutaj będziecie musieli się zmierzyć. Całkiem możliwe, że wasze, wasze pojawienie się w jego życiu odmieni tutaj całe jego, jego życie, ale również życie jego rodziny, jego, jego najbliższej rodziny, ale też bliskich znajomych, tutaj przy, przyjaciół. No właśnie.
Kochani, Wy będziecie kontynuować coś, co być może rozpo, rozpoczęło się w przeszłości i gdzieś tam zostało przerwane i Wy będziecie to kon, kon, kontynuować, będziecie odbudowywać coś ze zgliszczy, wskrzeszać, odbudowywać coś na nowo ze zgliszczy, być może coś, co powstało w przeszłości, być może waszo, no właśnie, być może wasze bliskie relacje. Możliwe, że w przeszłości wy mieliście jakieś bliskie, yy, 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 bliskie, yy, bliskie relacje, tylko z powodu czynników zewnętrznych, bądź też osób tutaj z zewnątrz, te relacje zostały zniszczone, zburzone i wy te relacje tutaj y, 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 będziecie odbudowywać na nowo. Ja mam wrażenie, że wy będziecie uzupełniać tutaj bądź swoje życie czymś, czego wam tutaj zabrakło, bądź czego, bądź czego wam tutaj brakowało w waszym życiu, waszym, waszym, waszym otoczeniu. Być może tutaj zabrakło waszych relacji, waszej, waszej wzajemnej miłości. Wy tutaj będziecie razem, wspólnie na nowo odbudowywać te relacje, a tym samym też będziecie odbudowywać tutaj swoje, swoje, swoje szczęście. Tak jak mówiłam, was ewidentnie połączy miłość, miłość duchowa, która rozproszy. Tutaj ja mam wrażenie, że wasza miłość albo też wasza wzajemna miłość tutaj rozproszy jego obawy, jego lęki. On się w końcu zdecyduje tutaj, żeby powiedzieć wam o swoich uczuciach. To niewątpliwie No właśnie, decyzja, która on, którą, no właśnie, decyzja, którą on po, podejmie, sprawi, że on będzie zadowolony. No właśnie, że ta decyzja, która on, no właśnie, wy będziecie zadowoleni z tej decyzji i wykorzystacie tak naprawdę szansę, która do Was oboje tutaj, wy wykorzystacie szansę, która do Was przychodzi na miłość, na, na, na relacje. Co on jeszcze od Was... A, że on ukrywał, że ktoś był w jego życiu. Ewidentnie był, bo tej osoby już nie ma. Ona odeszła. No właśnie. Być może wy tutaj nie zdawaliście sobie sprawy z tego, że, że ktoś oprócz was był jeszcze w jego życiu. No właśnie. Ktoś to odgrywał też jakoś istotną, ważną rolę w jego życiu, ale ta osoba odeszła. Tej, tej, tej osoby już nie ma, a wy tutaj razem zaczyn-, zaczynacie jakby budować coś od nowa, coś od początku, albo zupełnie coś nowego. Ja mam wrażenie, że on też się odciął, odszedł od tamtej osoby. Być, być może on zrozumiał, tutaj dostrzegł, że wy, wy tutaj możecie dać mu o wiele więcej, niż mogłaby mu dać tamta osoba. No właśnie. Być może on odchodząc od was, czy też zostawiając was dla tamtej osoby, on myślał, że tamta osoba ma, ma mu do zaoferowania tutaj znacznie więcej niż wy, ale się mylił, bo to wy jesteście tą osobą, która ma mu do zaoferowania tutaj znacznie więcej niż mogłaby mu zaoferować tamta osoba. I teraz tak, e, e, no właśnie, e, e, no właśnie, ale on też wie, że, e, że e, musi e, On też zdaje sobie sprawę albo zdał sobie sprawę, że musi tutaj zasłużyć sobie na, na waszą, waszą miłość, tutaj wasze, wasze, wasze uczucia. On musi udowodnić Wam, że jest godzien Waszej miłości. Kochani, to koniec, to koniec na dzisiaj. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na moje kolejne czytania. Do usłyszenia na następnym czytaniu.